Albo za mało spania.
Tak, zaczęliśmy sobie nagrywać, zaczęliśmy się bawić.
A można jeszcze pauzę?
Nie da się, nie da się w pierwszym wydaniu, nie da się. Ale jeśli chcesz dać buzi mężowi, przyszłemu, niedoszłemu.
Nie, nie, nie. To może Mati polej to wino.
<laughs> Wydało się, słuchajcie, jest butelka wina nieosiągalna. Ale to jest taki mały wstęp, nie? Zrobimy sobie szybki wstęp. Co my tu robimy? <clears throat> Mati, czyli ta osoba magiczna z drugiej strony, którą widzicie najzwyczajniej w świecie, chcesz nam powiedzieć parę story na temat kilku biur, które notabene
Biur i agencji i wszystkich ogólnie pracodawców, którzy jest jakiś tam po prostu większy i mniejszy wyzysk.
Wyzysk, to jest bolesne. Będziemy gadać o wyzysku. Lala, co ty na to?
Z wieloma miałeś do czynienia? Agencjami, biurami?
Tak, już za czasów od
Doświadczenie.
Było dużo.
2011 roku jest w miarę doświadczenie i po znajomych też się słyszy wszystko.
Co cię skłoniło do tego, żeby jednak siąść na kamerę? My dzisiaj z Lalą, jak jechaliśmy, za niedługie chwilę zobaczycie go w sieci. Już go tam pewnie będziecie widzieć. Rozmawialiśmy na ten temat, nie? Co jest lepsze? Czy pracownik, który notabene powie, ja chowam twarz, bo opowiem wam historię, ale nie chcę pokazać, bo idąc do kolejnego biura najzwyczajniej w świecie nie chcę, żeby mnie zidentyfikowali. Lala stwierdziła, że jest to zacny pomysł, że to nie jest, że on się boi, tylko to biura zaczynają się bać, bo jeśli nie widzą ciebie, nie widzą twojej twarzy, potem się zastanawiają, z kim mają do czynienia.
Z kim mają do czynienia?
Być może takie właśnie materiały wywołają serię większej ostrożności, być może tej selekcji. Typu dziękujemy patologii, a witamy cywilizowanych.
Prawdziwych, normalnych ludzi.
Dokładnie.
Powiedz mi, wiesz, że za chwilę zaczniemy tą rozmowę w takim ciągłym toku. Trochę potrwa. Będziemy wyciągać od ciebie informacje.
Wiem i się tego nie boję.
I się tego nie boisz. Na fejsie rządzisz.
Tak, w końcu prawda musi ujrzeć światło dzienne. Ludzie muszą zobaczyć, co się dzieje na całym terenie Holandii, co się dzieje w większości biur i jak tu się też tylko żyje, bo ludzie tylko słyszą Holandia, zielony, nie wiadomo jaki piękny kraj, w którym zarobi się grube euro.
No tak, ale na jakiej podstawie jest to, że tak powiem, grube euro? Bo
No,
zarabiasz grube euro? Lala.
Ale zarabiasz.
Przemilczmy ten temat.
Dobra, ale zarabiasz, tak? Zarabiasz euro.
Zarabiam euro.
Przeciętnie. Przeciętna pensja, dziękuję, jest.
Przeciętna jest.
I co jesteś? Jak uważasz, co myślisz na temat wyzysku? Słyszysz o tym ty jako, powiedzmy, pracownik jakiegoś tam sklepu. Masz kontakt z ludźmi, tak? Powiedzmy, że jesteś sklepową. Masz słuch taki, że...
Wiesz, kogo ja spotykam w sklepie? Większość osób, które ja spotykam w sklepie, pracują albo są order pickerami, tak?
Mhm.
Ciężkie zgrzewki i tak dalej. Albo jest to, nie wiem, czy mogę mówić, Hilton.
Tak, bo że Hilton i Albert to prawie jedna i ta sama firma.
Praca albo tu, albo tu.
Czyli albo mięso, albo order pickerzy, albo chłodnie, magazyny ogólnie Alberta, czyli ciężka robota.
Dokładnie.
I to są ludzie, którzy przychodzą i słyszysz, że gdzieś tam o Jezus, jak tandetnie płacą? Przypomnijmy, że większość tych ludzi robi na kontraktach poprzez już Alberta, prawda?
Tak.
Niewielu przez biuro robi. Tylko <clears throat> wyjaśnimy wam, o co chodzi.
Ale nie są to duże pieniądze.
Pieniądze są normalne, tylko że ludzie, którzy dostają te magiczne pieniądze, dostają te pieniądze cywilizowane, bo mieszkają na swoim. Prawda? Większość ludzi, którzy przychodzą, mieszkają na swoim.
A wiesz, ile ludzi, ile z nich, ile z tych osób rezygnuje z tej pracy?
Za ciężko.
Za ciężko. Niewspółmierna płaca do pracy. Absolutnie.
Nieraz 2 miesiące w miesiącu.
Zgadza się, a najlepsze jest,
Idą tam z wielką radością, tak? No bo stawka wyższa, bo to, bo tamto, rezygnują po tygodniu, po dwóch. No bo nie da rady.
nie dają rady fizycznie, ale są traktowani ok. A ty z kolei chcesz nam powiedzieć o tych, którzy nie dość, że za bezcen zatrudniają, to w dodatku jeszcze oszukują.
Tak.
Zaniżają stawki.
Nie płacą za soboty, nie płacą za nadgodziny. Nadgodziny się wykorzystuje, wymienia na godziny urlopowe. Żeby pojechać na urlop, trzeba zrobić daną liczbę nadgodzin. Jeżeli większość biur też i pośredników pracy wygląda to w ten sposób, że okej, my cię zatrudniamy, dostajesz kontrakt zerowy, może nawet na czas nieokreślony, a w tym przypadku nie wiesz, co tak naprawdę podpisujesz. Przychodzisz, nie masz nadgodzin, żeby zrobić sobie, nie masz dni urlopowych, żeby pojechać na urlop, musisz zrobić godziny. Dużo biur pracy też mówi tak, słuchaj, u nas nie ma chorobowego, jesteś chory, no to w tym momencie schodzisz na minus z godzinami. Wyzdrowiejesz, będziesz ciągnął nadgodziny, to wtedy odejmiemy ci po prostu to z nadgodzin i wyrównasz się na zero.
Masz taką sytuację.
Co robisz?
Rezygnuję.
Ewakuujesz się.
Dokładnie. Albo chcę o tym powiedzieć. Przestrzec innych, tak? Tak jak to teraz robimy.
Ja to samo. A ty?
Dokładnie właśnie tak.
Tak samo.
To czemu ludzie tam siedzą?
No bo ludzie się boją szukać nowego miejsca, nowego, boją się, że nowa sytuacja może być gorsza, że mogą trafić do czegoś gorszego, jak teraz mają. Może pieniądze są ok, są wypłacane zawsze w czasie, ale ludzie nie znają zasad w Holandii, ludzie nie znają.
Ale wiesz, że Lala jest świeżak, ona w ogóle zasad nie zna. Ona jedzie na autostradzie i poznaje nowości na znakach, nie? Także o czym my tu mówimy? To jest taki świeżak, że ten świeżak tu siedzi mniej więcej od wysokości marca, luty, marzec. Tu to przypełzło do nas, do Holandii. <clears throat> Wpełzło na nasze wody, tak?
Dobrze, ale
I tak naprawdę ona robiła przez, już robiłaś przez biuro, tak? Pracy.
właśnie to chciałam powiedzieć.